Trudno znaleźć na Ukrainie bardziej kontrowersyjną postać od Stepana Bandery. On faktycznie w tej chwili jest uznawany przez część Ukraińców za narodowego bohatera. Na przykład ostatnio pojawiła się propozycja ze strony radnych, żeby miejski stadion we Lwowie nazwać imieniem właśnie Stepana Bandery, co ciekawe spotkało się z dość dużym odzewem, dość negatywnym w mediach polskich i rosyjskich. Tak naprawdę można by sprowadzić dyskusję na temat tego człowieka do pytania, czy cel uświęca środki. Możemy założyć, że ci Ukraińcy, którzy uznają Stepana Banderę za bohatera, uważają, że tak, że jego cel, jego środki uświęcał. Ale żeby to lepiej zrozumieć, trzeba zrozumieć, co to był za cel, jakie były środki i jaki był ogólny kontekst tamtych wydarzeń. Zacznijmy od tego, że Bandera urodził się w niewielkiej miejscowości Starej Uchrynił na terytorium zachodniej Ukrainy w roku 1909, czyli w czasach, kiedy Polski jeszcze nie było. Niezależnej Ukrainy także nie było, były zabory, były Austro-Węgry. On się urodził w rodzinie greko-katolickiego kapłana, który był jednocześnie zwolennikiem powstania ukraińskiego państwa narodowego. Po końcu I wojny światowej powstało faktycznie polskie państwo narodowe, odrodziło się, możemy powiedzieć. Ten sam moment w historii Ukraińcy na zachodzie Ukrainy próbowali wykorzystać do tego, żeby stworzyć także swoje państwo narodowe. Dokładnie z tamtymi wydarzeniami wiąże się na przykład historia Orląt Lwowskich. To była młodzież, która walczyła o polskość Lwowa właśnie z Ukraińcami. Z Ukraińcami z zachodu Ukrainy, którzy starali się wywalczyć w czasie polsko-ukraińskiej wojny niezależność Ukrainy. I ojciec Stepana Bandery, ten kapłan, został kapelanem tych oddziałów ukraińskich walczących o niezależność Ukrainy. On przeszedł z tymi wojskami pełny szlak bojowy, potem wrócił do domu. Niedługo później matka Stepana Bandery, żona tego kapelana, zmarła na gruźlicę i w ten sposób uczyniła półsierotami siódemkę dzieci, w tym Stepana Bandery. I ich ojciec z kolei po tym, jak brał udział w tych walkach z państwem polskim, musiał się ukrywać przed polską policją, przed polskim wojskiem, które prowadziły politykę ścigania tego typu ludzi. Musimy mieć świadomość, że w latach 20. i 30. XX wieku Polska prowadziła na tych ziemiach politykę zduszania ukraińskich ambicji niezależnościowych. Tam na przykład weszło takie prawo, które przeszło do historii jako Lex Grabski, które Celowało w usunięcie języka ukraińskiego lub jak wtedy mówiono ruskiego z miejscowych szkół. Faktycznie to było wprowadzane i ten język znikał z tych szkół. Jednocześnie trzeba powiedzieć, że Ukraińcy, ci, którzy brali udział w wojnie z Polską, nie poddali się kompletnie. Oni przeszli do działań partyzanckich, do sabotażu, do napaści, do propagandy, do różnych tego typu podziemnych działań, które miały właśnie na celu wybić się na niezależność. To oczywiście budziło reakcję ze strony Polaków. Chyba największą akcją była ta z roku 1930, pacyfikacja Małopolski Wschodniej, tak to przeszło do historii. To była akcja policyjna i wojskowa, w ramach której aresztowano dość dużą liczbę aktywistów niepodległościowych ukraińskich, ale prowadzono też sporo akcji we wsiach ukraińskich. Polska policja i polskie wojsko otaczały takie wsie, prowadziły przeszukiwania w chatach. Przy okazji przy tych przeszukiwaniach dokonywano sporo zniszczeń, zrywano podłogi, niszczono meble, zdarzała się chłosta, zdarzała się przemoc. Z tego co czytałem, strona ukraińska wylicza, że były w trakcie tej akcji ofiary śmiertelne, strona polska, z tego co czytałem, temu zaprzecza. Tak czy inaczej widzieliśmy tutaj walkę. Walkę Ukraińców o to, żeby państwo ukraińskie się pojawiło i walkę Polaków o to, żeby Ukraińcy zostali spolonizowani i odpuścili sobie wizję niepodległości i zostali w obrębie państwa polskiego. Młody Stepan Bandera cierpiał na reumatyzm, był człowiekiem dość niewysokim, dość chudym, raczej nie nadającym się do wysiłku fizycznego. Miał problem z dostaniem się do ukraińskiej organizacji skautowskiej, która się nazywała Plast, ale ostatecznie udało mu się do niej dostać, co niektórzy interpretują jako rodzaj sukcesu jego silnej woli. Młody Stepan Bandera miał dość wcześnie zacząć myśleć o walce o niepodległość, inspirować się historiami o innych Ukraińcach, którzy działali w ramach organizacji nacjonalistycznych. Kiedy Bandera miał 15 lat, doszło do śmierci aktywistki, która się nazywała Olcha Basarab. Ona miała trafić do polskiego więzienia, gdzie według jednej wersji została pobita na śmierć, według innej wersji popełniła samobójstwo. Tak czy inaczej ten młody człowiek miał w tym momencie zacząć się zastanawiać, czy on sam, gdyby w wyniku swojej działalności trafił do więzienia, to czy wytrzymałby tortury i miał się testować, na przykład wsadzając palce w szparę między drzwiami i framugą i sobie je miażdżąc, albo wbijając sobie igły pod paznokcie. Kiedy on studiował we Lwowie, on się uczył na agronoma, wstąpił do organizacji OUN, czyli Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów. OUN to jest skrót, który jednoznacznie nam się kojarzy z innym skrótem UPA, ale oczywiście o tym pomówimy za chwilę dopiero.
Już w wieku 22 lat Bandera został szefem propagandy OUN, potem w wieku 23 zastępcą kierownika, w wieku 24, czyli w roku 33, krajowym kierownikiem OUN. Tutaj warto powiedzieć, że kariera tak szybka, w tak młodym wieku, wynikała w dużej mierze z tego, że stanowisko kierownika OUN było niebezpiecznym zajęciem. Dwóch poprzednich kierowników zginęło. Jeden miał zostać przez polską policję pobity na śmierć, drugi miał zostać przez nią zastrzelony. Faktycznie w czasie, w którym Bandera był kierownikiem lub ogólnie wysoko postawionym członkiem OUN, jeszcze zanim został kierownikiem, dochodziło do różnego typu aktów przemocy ze strony OUN. Na przykład w roku 1930 11 członków tej organizacji dokonało napadu rabunkowego na oddział Poczty Polskiej. Ta napaść się nie udała, dwóch z nich zginęło na miejscu, dwóch kolejnych zostało złapanych i skazanych na powieszenie. W tym wypadku rolą Stepana Bandery była propaganda. W dniu, w którym wykonano karę śmierci na tych dwóch ukraińskich aktywistach, Bandera zorganizował w cerkwiach Galicji jednoczesne bicie w dzwony jako akt takiego wsparcia, podziękowania, nagłośnienia tej sprawy i tej walki. Później w roku 1933, już można powiedzieć za czasów Bandery na stanowisku kierowniczym, jeden z członków OUN zabił radzieckiego dyplomatę. Zginąć miał radziecki konsul, ale ostatecznie ofiarą padł człowiek z GPU, czyli generalnie rzecz biorąc z radzieckiej tajnej policji, który kurował pracę radzieckiej dyplomacji i agentów na terenach zagranicznych. Wykonawca tego zamachu miał dać się złapać polskiej policji i w trakcie sądu miał powiedzieć, że ten akt był aktem zemsty za wielki głód na Ukrainie. Inną tragiczną akcją z tamtego okresu był zamach OUN na ministra polskiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Bronisława Pierackiego. To właśnie ten zamach udany stał się głównym punktem oskarżenia w procesie Bandery, ponieważ on został aresztowany w roku 1934. To nie było łatwe złapanie go, w ogóle ustalenie, kto jest kierownikiem OUN, ponieważ on był nieźle zakonspirowany. Jednak w pewnym momencie Czesi przechwycili archiwa OUN i przekazali je stronie polskiej, dzięki czemu to było łatwiejsze. Jeszcze zanim jednak Bandera trafił do polskiego więzienia, on organizował dużo akcji takich propagandowych, nie związanych bezpośrednio z przemocą. Tam było rozdawanie ulotek i broszur uczniom, wymierzone przede wszystkim w zmuszanie ich do modlenia się po polsku.
i generalnie rzecz biorąc mające namawiać tych młodych ludzi do przyjęcia ideologii nacjonalistycznej, do tego, żeby namówić ich do walki o osobne, samodzielne, niepodległe ukraińskie państwo. Co ciekawe, Bandera także miał taki punkt w swoim programie. On namawiał Ukraińców do tego, żeby powstrzymywali się od picia alkoholu i palenia tytoniu. Wiązało się to zarówno z walką o lepsze zdrowie narodu, jak i z walką z polskimi monopolami, na których Polska zarabiała na sprzedaży właśnie alkoholu i tytoniu, co miało według nich osłabić państwo polskie, które przez nacjonalistów ukraińskich było traktowane jako okupant. OUN w tamtych czasach dbało także o mogiły strzelców siczowych, czyli tych właśnie żołnierzy, którzy walczyli z Polską w czasie wojny po końcu I wojny światowej. Tam była też taka historia, że zdarzały się przypadki, kiedy strona polska te mogiły niszczyła. Co ciekawe, czytałem też w niektórych źródłach, że OUN stawiało symboliczne mogiły tam, gdzie nie było tych prawdziwych. Tak, żeby w tych wsiach, w których nie pochowano żadnych strzelców siczowych, także można było przy użyciu tych mogił propagować ideę narodową. Kiedy Bandera został aresztowany przez Polaków, odbyły się dwa osobne sądy. Pierwszy w Warszawie, gdzie zarzucano mu przede wszystkim właśnie zabójstwo ministra Pierackiego. Tam skazano go na karę śmierci, którą później zmieniono na dożywocie. Później odbył się jeszcze proces we Lwowie, gdzie Banderze zarzucano organizację zabójstw Ukraińców. Tam Bandera tłumaczył, że to byli Ukraińcy, którzy współpracowali ze stroną polską. I trzeba powiedzieć, że i jedna strona, czyli Polska, i druga strona, czyli Stepan Bandera, próbowały wykorzystać te procesy, które były dość szeroko komentowane w polskiej prasie, do własnych celów propagandowych. Z jednej strony Polska chciała pokazać ukraińskich nacjonalistów jako terrorystów, którzy używają przemocy w celach politycznych, co jak możemy się zgodzić, nigdy nie jest czymś dobrym. Z drugiej strony Bandera starał się propagować na tych procesach ideę niepodległej Ukrainy, nie przyznawał się do polskiego obywatelstwa, odmawiał mówienia w języku polskim, starał się pokazywać jako człowiek ideowy, który walczy o dobro całego narodu. Tutaj trzeba powiedzieć, że faktycznie to właśnie te procesy sprawiły, że Bandera w ogóle stał się rozpoznawalny wśród Ukraińców, ponieważ wcześniej on był zakonspirowany. On działał w podziemiu, starał się nie afiszować ze swoją funkcją w organizacji, więc niewielu ludzi w ogóle wiedziało o jego istnieniu, o jego działalności. I po tych procesach stał się rodzajem symbolu dla części Ukraińców. W roku 1938 OUN planowało zorganizować ucieczkę Bandery z więzienia, jednak pojawił się pewien czynnik, który w tej organizacji wprowadził bardzo duże zamieszanie. Agent radziecki Paweł Sudoplatow dokonał zamachu, udanego zamachu na nowego lidera OUN, Jewgenija Konowalca. W związku z czym w organizacji zapanował pewien chaos organizacyjny. To także doprowadziło do tego, że ucieczki Bandery z więzienia zorganizować się nie udało. Te plany zostały porzucone w tym momencie i Bandera uciekł z więzienia, czy został też wypuszczony przez Niemców dopiero w roku 1939, czyli w momencie, w którym niemiecki Wehrmacht i radziecka Armia Czerwona zajęły Polskę. Po uwolnieniu Stepan Bandera wylądował w Krakowie. Oczywiście on zastał OUN z nowym kierownictwem, z którym nie mógł dojść do porozumienia. On zorganizował w Krakowie zjazd organizacji, który wybrał nowe władze z nim na czele, ale to tak naprawdę był rozłam na dwie różne frakcje OUN, które nie do końca chciały ze sobą współpracować, miały różne wizje przyszłości. To OUN Bandery chciało walczyć dalej o niepodległość Ukrainy, ale własnymi siłami. Natomiast OUN Melnyka, innego lidera, dopatrywało się szansy na wybicie się na niepodległość w siłach zewnętrznych. Tu oczywiście analogia nie jest kompletna, bo sytuacje były zupełnie różne pod wieloma względami, jednak warto powiedzieć, że jest pewne podobieństwo pomiędzy sytuacją Ukrainy w roku 1941 i sytuacją Polski na początku XIX wieku. Oba te kraje, Polska i Ukraina, znalazły się w kleszczach pomiędzy dwoma większymi, silniejszymi sąsiadami i oba te kraje w pewnym momencie dopatrywały się możliwości ratunku ze strony siły zewnętrznej z zachodu. W przypadku Polaków byli to oczywiście Francuzi, Napoleon Bonaparte. My chcieliśmy iść z nim, licząc na to, że on przemebluje Europę i znajdzie się w tej przemeblowanej Europie miejsce na niezależne państwo polskie. Ukraińcy także mieli nadzieję, że Hitler i Trzecia Rzesza przemebluje Europę w taki sposób, że znajdzie się w niej miejsce na niezależną Ukrainę. Tu oczywiście największa różnica polega na tym, że wchodząc we współpracę z Hitlerem, Ukraińcy podpisali cyrograf ze znacznie gorszym diabłem niż Polacy na początku XIX wieku. Faktycznie w roku 1940 ukraińscy nacjonaliści z organizacji OUN stworzyli w ramach Nazistowskiej, niemieckiej struktury wojskowej dwa oddziały. To były oddziały Roland i Nachtigall. One liczyły około 800 osób i z jednej strony Ukraińcy liczyli na to, że one staną się podstawą niezależnej armii, niezależnego ukraińskiego państwa. Z drugiej strony Niemcy, a kurował powstanie tych oddziałów admirał Canaris i Abwehr, liczyli na to, że te oddziały będzie można wykorzystać do walk na wschodzie. W pewnym momencie uznano, że one na przykład będą dobrze nadawały się do zwalczania białoruskich partyzantów. Ta współpraca jednak dość szybko zaczęła się psuć. 30 czerwca 1941 roku oddziały niemieckie weszły do Lwowa. Jednocześnie z nimi wszedł tam wspomniany wcześniej Nachtigall, czyli właśnie ci ukraińscy nacjonaliści. I tutaj wydarzyły się dwie ważne rzeczy. Przede wszystkim ukraińscy nacjonaliści w operze lwowskiej proklamowali utworzenie niezależnej Ukrainy. To się stronie niemieckiej kompletnie nie spodobało. Ona uznała, że to jest zupełnie nie po drodze z ich polityką. Hitler podobno był wściekły. Główny kurator tego projektu, Theodor Oberlander, miał zostać zdegradowany i wysłany do Pragi właśnie z tego powodu, natomiast żołnierze Nachtigala mieli dostać tygodniowy urlop na ten czas. W tym samym dniu, 30 czerwca, rozpoczął się pogrom lwowski. Świadek tego przerażającego mordu, dr Izydor Eliasz Lan, opisywał to tak. Już w pierwszych godzinach rozlepili Niemcy po mieście afisze podjudzające przeciwko Żydom. W tych afiszach i w ulotkach rozdawanych na ulicach przedstawiano Żydów jako winowajców pożogi wojennej. Do niemieckich żołnierzy dołączyły się męty społeczne, szczególnie spośród nacjonalistów ukraińskich oraz zorganizowana przez Niemców na prędce tzw. ukraińska milicja, w nawiasie policja pomocnicza. Zaczęło się od polowania na ulicach na mężczyzn żydowskich. Żydzi lwowscy, ogarnięci panicznym strachem, przeważnie nie wychodzili na ulicę. Większość chowała się w swoich mieszkaniach, w rozmaitych kryjówkach, po piwnicach i strychach. Ukraińska milicja i Niemcy niezadowoleni ze zbyt skąpego połowu na ulicach poczęli przetrząsać mieszkania żydowskie w poszukiwaniu ofiar. Z kolei w meldunku sytuacyjnym Związku Walki Zbrojnej, czyli polskiego podziemia, możemy przeczytać: po wyjściu bolszewików pogromu Żydów nie było. Prześladowanie zaczęło się niezwłocznie po wejściu Niemców. Namówione przez nich podszczute męty ukraińskie i polskie spędziły Żydów do więzienia celem umycia zwłok pomordowanych przez bolszewików. Spędzonych przeganiano przez szpaler ludzi z pałkami lub kamieniami w rękach.
Zanim Żydzi dotarli do trupów, byli już dotkliwie pobici. Po wielu latach, w latach 90. prezydent Ukrainy Leonid Kuczma zorganizował specjalną komisję, która miała zbadać pogrom lwowski 1941 roku. Ona ustaliła, że sprawcami tej niebywałej tragedii było niemieckie SD i niezorganizowany tłum. Do dziś do końca nie wiadomo, czy żołnierze Nachtigala brali udział po cywilnemu w tej masakrze, czy się od tego powstrzymali, jaka ich była rola. Jednocześnie warto podkreślić, że wersję o właśnie ich sprawstwie w tych wydarzeniach promował Związek Radziecki, który w roku 1960 próbował w ten sposób zaszkodzić niemieckiemu rządowi. W jaki sposób? Otóż ten człowiek, o którym przed chwilą wspominałem, Theodor Oberlander, po wojnie był ministrem w rządzie RFN, w rządzie Konrada Adenauera i formą oczernienia go było przypomnienie światu o tym, że to właśnie on kurował działalność Nachtigala i promowanie wersji o tym, że to właśnie Nachtigall był odpowiedzialny za tamten mord. Tak jak jednak mówiłem, stronie niemieckiej proklamowanie niezależnej Ukrainy się nie spodobało i w tym momencie oni w dużej mierze zwinęli współpracę z OUN, przynajmniej z tą banderowską częścią OUN, i sam Bandera 5 lipca 1941 roku został aresztowany przez Niemców i trafił do obozu koncentracyjnego Sachsenhausen, z którego został wypuszczony dopiero pod koniec września 1944 roku. Tutaj trzeba powiedzieć, że już po tym aresztowaniu, kiedy Bandera siedział w obozie koncentracyjnym, wydarzyło się na terenie Ukrainy wiele. Przede wszystkim ukraińscy nacjonaliści faktycznie współpracowali w jakimś stopniu z III Rzeszą. Tutaj trzeba powiedzieć, że ta współpraca układała się różnie. Przede wszystkim ukraińscy nacjonaliści bardzo szybko tracili entuzjazm do tej współpracy, kiedy obserwowali, w jaki sposób Trzecia Rzesza administruje na tym terenie. Przede wszystkim ona nie zgodziła się na jakąkolwiek poważną niezależność Ukrainy. Po drugie, zaczęła traktować Ukrainę jak pozostałe podbite terytoria, czyli jako rezerwuar surowców, w tym także tych zasobów ludzkich. Wiele tysięcy Ukraińców zostało wywiezionych, tak samo jak Polaków, do robót przymusowych na terenie Rzeszy. To nie było do końca to, o czym marzyli ukraińscy nacjonaliści. Z drugiej strony trzeba powiedzieć, że istnieli ukraińscy policjanci, którzy brali udział w różnego rodzaju hitlerowskich zbrodniach. Część z nich, około 5000 z nich, w pewnym momencie zostało wcielonych do UPA.
Tutaj trzeba też powiedzieć, że były dwie różne UPy. UPA to jest Ukraińska Powstańcza Armia. Pierwsza UPA została zorganizowana przez Tarasa Borowicza, zwanego Tarasem Bulbą. Taras Bulba to była postać z Gogola, także związana z wojnami z Polską. Stąd prawdopodobnie to przezwisko. Ta pierwsza UPA nie była bezpośrednio związana z OUN i ona w pewnym momencie przeciwstawiła się mordowaniu Polaków, natomiast druga UPA bezpośrednio związana z OUN odegrała tragiczną rolę na Wołyniu. Wiemy doskonale, co się na Wołyniu działo. Ten mord wołyński czy masakra wołyńska to są wydarzenia bardzo trudne. Ja wam muszę powiedzieć, że dla mnie także osobiste. Moja babcia, która mieszkała na Wołyniu, opowiadała, że w tamtych czasach jej rodzice, ona była małą dziewczynką wtedy, mieli niewielki majątek ziemski i w pewnym momencie przyszli Ukraińcy i jej ojca, mojego pradziadka, paru z nich przywiązało liną do koni i za tymi końmi popędzili go w pole. On chyba leżał, z tego co udało mi się zapamiętać z opowieści babci, był ciągnięty tak należąco po tym polu i oczywiście planowali go zabić. Jednak za nimi pobiegła służąca Ukrainka, która wytłumaczyła tym ludziom, nie wiem jak to wyglądało dokładnie, ale wytłumaczyła im, że mój pradziadek był dobrym Polakiem, który nie krzywdził nikogo i wyprosiła, żeby go oszczędzili. On przeżył, uciekli stamtąd w takim wielkim tłumie uchodźców. Babcia mi opowiadała, jak to wyglądało, jak sprzedawali za jedzenie wszystko, co mieli po drodze, jak trafili do rodziny w Wielkopolsce. Także to były bardzo trudne wydarzenia. Do dziś trwają spory o to, jak to dokładnie wyglądało, czy istniał formalny rozkaz prowadzenia tych czystek. Generalnie jednak rzecz biorąc, dziesiątki tysięcy Polaków zginęło, parę tysięcy Ukraińców zginęło w polskich akcjach odwetowych. Trzeba pamiętać o tych wydarzeniach, o tych tragicznych wydarzeniach i trzeba pamiętać, że one się działy w niesamowicie skomplikowanym okresie historii. Wróćmy jednak do samego Stepana Bandery, który w tym czasie był w obozie koncentracyjnym. Warto w tym momencie powiedzieć także o losach jego rodzeństwa. Warto przy tym także opowiedzieć o losach jego rodzeństwa w tych czasach. Jeden z jego braci szedł za oddziałami niemieckimi, które podbijały Ukrainę, wypierały stamtąd wojska radzieckie i był jednym z takich aktywistów, którzy szli i starali się agitować za ideą niepodległej Ukrainy. On został rozstrzelany za tą działalność przez Gestapo. Dwóch kolejnych braci zginęło w obozie koncentracyjnym w Auschwitz, natomiast siostry Stepana Bandery trafiły do Związku Radzieckiego, gdzie wylądowały w obozach w łagrach, czyli w systemie gułagu. Sam Stepan Bandera został wypuszczony przez Niemców w roku 1944, już we wrześniu, dość późno. Przypomnijmy, 27 września 1944 rok to już jest moment, w którym trwa Powstanie Warszawskie. To oznacza, że wojska radzieckie są na linii Wisły, a drugi front już został otwarty przez aliantów we Francji, w związku z czym wypuszczenie Bandery i próba dogadania się z nim, żeby stworzyć jakieś oddziały ukraińskie pomagające siłom III Rzeszy, to był pewnego rodzaju akt desperacji. Z tych rozmów nic nie wyszło. Bandera twardo obstawał za tym, że trzeba stworzyć niezależną Ukrainę, na co Niemcy oczywiście się zgodzić nie chciały, więc on ostatecznie doczekał końca wojny w Niemczech, z których nie bardzo mógł wyjechać na Ukrainę. Ukraina stała się, jak wiemy, radziecka. Strona radziecka traktowała go jako zbrodniarza, który kolaborował z III Rzeszą, walczył z Armią Czerwoną, w związku z czym jego los w przypadku takiego wydania raczej byłby smutny. Więc on dalej w konspiracji pod fałszywym nazwiskiem mieszkał w Niemczech, organizował jakieś formy walki politycznej. Tam powstał na przykład antybolszewicki Blok Narodów, który miał próbować walczyć z ZSRR, ale oczywiście on nie miał już wtedy możliwości prowadzenia jakiejś bardzo aktywnej polityki, takiej jak wcześniej, w związku z czym niewiele można opowiedzieć o tej działalności. Można za to powiedzieć, że strona radziecka zorganizowała kilka zamachów na jego życie i ostatecznie udało im się go zabić 15 października 1959 roku. On został jednocześnie zastrzelony i otruty, ponieważ radziecki agent wystrzelił do niego specjalnym pociskiem, ampułką z cyjankiem potasu. Kiedy Niemcy zorientowali się, że to nie była śmierć z powodów naturalnych, strona radziecka zaczęła promować różne wersje tych wydarzeń, między innymi oskarżając właśnie rząd niemiecki o to, że to on zabił Banderę, żeby ukryć różne swoje tajemnice z czasów współpracy Bandery i III Rzeszy. Z drugiej strony jednak możemy mieć raczej pewność, że to była strona rosyjska, radziecka, ponieważ wykonawca tego zabójstwa po 3 latach od jego dokonania sam się wydał stronie zachodniej, zgłosił się, opowiedział o tym, co zrobił i odsiedział kilka lat w więzieniu. Ja nie będę jednoznacznie oceniał działalności Stepana Bandery, bo z jednej strony naród ukraiński miał prawo dążyć do niepodległości, z drugiej strony każda przemoc w celach politycznych, niezależnie od tego, która strona się jej dopuszcza, jest czymś, czego nie chcielibyśmy obserwować na świecie. Myślę jednak, że dzięki temu filmowi, który jest bardzo skrótową wersją wydarzeń, udało mi się was chociaż trochę zainteresować Tym człowiekiem i tymi czasami. Zdecydowanie warto dowiedzieć się o nich jak najwięcej. Zachęcam do tego, żeby czytać źródła, czytać wspomnienia z tamtych czasów i niezależnie od tego, jak surowa będzie nasza ocena, to opierać ją właśnie na faktach, a nie na emocjach. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zachęcam do subskrybowania kanału. Mam też Patronite'a, a w opisie znajdziecie link do podcastu, w którym komentujemy co tydzień bieżące wydarzenia z Rosji.